Cześć, witajcie, ja jestem Kamil, znany jako Kairos i w tym filmie chciałbym przybliżyć wam trochę ciekawostek oraz wszelkiego rodzaju easter eggów w grze Valheim. Osobiście nie spotkałem się jeszcze na polskich tubach z filmem typowo ciekawostkowym o Valheim, jedynie z masą wszelkiego rodzaju trików czy poradników, więc sądzę, że tym materiałem tym bardziej powinienem was na pewien sposób zainteresować. Zapraszam! Na pierwszy plan polecimy w coś na pewien sposób oklepanego, ale podstawowego i uważam, iż istotnego, by w ogóle zacząć temat naszego filmu. Mianowicie chciałem przedstawić wam sposób na aktywację konsoli w Valheim oraz kilka podstawowych i przydatnych kodów, jeżeli chcemy się oczywiście trochę pobawić z grą. Przede wszystkim konsolę odpalamy za pomocą klawiszu F pięć. By z kolei aktywować konsolę, należy teraz wpisać dev commands. I by w pełni cieszyć się naszą zabawą, musimy odpalić sobie tak zwany tryb kreatywny i by to zrobić, musimy wpisać debug mode. Mając już aktywowany ten tryb, teraz za pomocą klawisza Z możemy latać. Z kolei za pomocą klawiszu B włączamy bądź wyłączamy koszt budowy oraz zyskujemy dostęp do wszystkich obiektów w grze. Warto pamiętać, iż nasz tryb kreatywny umożliwia nam crafting oraz naprawę wszelkiego rodzaju przedmiotów i to bez warsztatu, tylko z pozycji ekwipunku naszej postaci. Kolejny z naszych kodów to God. Za jego pomocą stajemy się niewrażliwi na jakiekolwiek obrażenia. Kod Ghost natomiast sprawia, że przeciwnicy nas ignorują. A jeżeli chcemy jeszcze pójść o krok dalej, możemy sobie wpisać kill all, co sprawi, że wszyscy przeciwnicy w zasięgu zginą. Bądź jeżeli mamy aktywowany debug mode, możemy po prostu nacisnąć K na klawiaturze. A co w sytuacji, jeżeli chcemy przywołać jakiś obiekt bądź przeciwnika? Wystarczy, że wpiszemy spawn, nazwę oraz ilość. Jeżeli z kolei eksploracja i poszukiwanie biomów jest zbyt żmudne, zawsze możemy wpisać explore map, co sprawi, że cała nasza mapa zostanie odkryta. W sytuacji natomiast, jeżeli jesteście fanami robienia screenshotów albo od co chcecie sobie po prostu polatać po świecie wolną kamerą, wystarczy, że w konsoli wpiszecie freefly, co odblokuje nam wolną kamerę. Oczywiście wszystkie kody dezaktywujemy, wpisując je ponownie w konsoli. Możemy od co również wpisać komendę help, co sprawi, że naszym oczom ukaże się lista dostępnych komend. No i rzecz jasna, wszystkie wspomniane kody zamieszczę również w opisie tego filmu, jak i stosowny link, gdzie możecie całość sobie zobaczyć tego i owego. W dalszym stopniu pozostając w temacie konsoli i komend, grzechem byłoby nie przytoczyć, iż w Valheim za pomocą właśnie konsoli możemy przywołać dwa miecze, które nie są normalnie możliwe do zdobycia w grze. Pierwszym z nich jest tak zwany Cheat Sword, który przywołujemy komendą spawn sword cheat.
Miecz ten wygląda identycznie jak żelazny miecz. Różnica w wyglądzie polega jedynie na zupełnie innej ikonie w ekwipunku oraz iż miecz ten ma nałożony pewnego rodzaju efekt, który przypomina tęczę, gdy jesteśmy w niego wyposażeni. Zwróćcie proszę uwagę na statystyki tej broni. dziesięć tysięcy ciętych obrażeń. Biorąc pod uwagę ten parametr oraz praktykę, miecz ten sieka dosłownie wszystko na jeden strzał. Niezależnie od przeciwnika, niezależnie nawet od obiektu. Byleby obiekt był możliwy do trafienia i zadania mu obrażeń w jakikolwiek sposób. A jak nasz cheaterski miecz poradzi sobie z moderą? Kolejny z mieczy to ognisty miecz zwany Dyrnwyn. By go przywołać, należy wpisać spawn Sword Iron Fire. Miecz ten stanowi przykład broni zadającej dodatkowe obrażenia od żywiołu, czyli ognia. W Valheim normalnie do wytworzenia mamy już broń zadającą obrażenia od żywiołu, mrozu, czyli młot mroziarz. Ognisty miecz nie jest z kolei możliwy do wytworzenia przez gracza, co jednak ciekawe, istnieje jego crafting. Zgodnie bowiem ze stroną Valheim Wiki, by go wytworzyć potrzebujemy dziesięć sztabek meteorytowego metalu, dwadzieścia rdzeni surtra, dwie sztuki szlachetnego drewna, trzy skrawki skóry. Jeżeli nie natknęliście się nigdy na meteorytowy metal w Valheim, spieszę z wyjaśnieniem, że jest to materiał możliwy do zdobycia normalnie w grze. Znajduje się on na samym południu mapy w biomie o nazwie Ashlands. Tam znaleźć możemy stosowną rudę wraz z olbrzymią ilością pomiotów surtra w okolicy. Wykopaną rudę możemy przepalić na sztabki, w tym samym piecu przetapiamy czarny metal i na tym kończy się użyteczność tego rodzaju surowca w grze na ten moment. Kompletnie nic nie możemy z nim zrobić. Nasz ognisty miecz stanowi całkiem dobrą alternatywę względem pochodni. A jeżeli w jakikolwiek sposób znajdzie się on pod powierzchnią wody, jego płomień gaśnie. Jeżeli sami chcielibyście mieć taki miecz na swoim sejwie, przy jednoczesnym zachowaniu czystego sumienia, zawsze możecie zebrać wszystkie wymagane materiały na ten miecz, wrzucić je do unicestwiacza i lorowo potraktować, że sam Thor podarował wam ów miecz. Sam Dyrnwyn był mieczem należącym do Rhydercha Szczodrego. W rękach prawowitego właściciela wybuchał płomieniem od rękojeści po sztych. Miecz ten stanowi w Valheim nawiązanie do tak zwanego zbioru trzynastu skarbów Wysp Brytyjskich i związany jest z legendami o królu Arturze. Po więcej szczegółów odsyłam was na stosowne strony W W W, między innymi na Wikipedię, gdzie również znajduje się krótki opis Dyrnwyna. A, no i mam też nadzieję, że nikt z was nie kupił tego miecza na Allegro za trzydzieści pięć złotych.
Słyszeliście może, że osoby biorące udział w becie Valheim otrzymały kod do małego D L C dodającego dostęp do kilku kosmetycznych głupot. Z przedmiotów tych nie można korzystać bez D L C, ale mimo to można je przywołać konsolą. A będą to następująco. Peleryna Odyna pod komendą spawn cape Odin, Kaptur Odyna spawn helmet Odin oraz róg do miodu pitnego Odyna spawn Tankard Odin. Peleryna oraz kaptur są najzwyklejszymi w świecie przedmiotami kosmetycznymi o słabych parametrach, lecz wysokiej wytrzymałości. Róg Odyna działa z kolei jak kufel. Z wszystkich tych przedmiotów, przypominając, nie można korzystać bez posiadania D L C. Samego Odyna można również spotkać w grze i szczerze wierzę, że jeżeli graliście, to większość z was mogła przeżyć mały zawał serca, gdy dziadek z jednym okiem obserwował was z daleka i zniknął, gdy tylko się zbliżyliście. Nie tylko Odyn jest bogiem, którego obecność możemy dostrzec w Valheim. Drugim z nich jest Thor, a przykłady jego występowania są dwa. Pierwszy z nich jest dość oczywisty. W pierwszej dużej aktualizacji do Valheim o nazwie Hearth and Home został dodany ukazany już w tym filmie unicestwiacz. Zasada działania jest prosta. Wsadzamy do środka przedmioty śmieci, których chcemy się pozbyć, pociągamy za dźwignię, a Thor uderza piorunem, o czym świadczy podpis Thor ofiaruje ci dar, dzięki czemu w zamian zyskujemy wiecznie brakujący nam węgiel. Drugi przykład robi większe wrażenie. Otóż w Valheim podczas burzy jest możliwe dostrzeżenie piorunków mknących po niebie. Gdy się do nich zbliżymy z pomocą komend, dostrzeżemy, iż jest to wózek ciągnięty przez dwa jelenie. Jest to jawne nawiązanie do mitologicznego rydwanu Thora, który w mitologii nordyckiej ciągnięty był przez dwa kozły. Według niezweryfikowanego artykułu na Wikipedii kozły te nazywały się Tangri-Isnir, zgrzytający zębami, i Tangni-Justr, miażdżący zębami. Więcej o rydwanie, czy też właściwie wozie, możemy dowiedzieć się między innymi z książki Mitologia Nordycka autorstwa Neila Gaimana. W micie o wyprawie Thora do krainy olbrzymów możemy przeczytać: Nic jednak nie mogło się równać z dniem, kiedy w gospodarstwie zjawiło się dwóch gości z Asgardu. Loki i Thor przybyli do nich wozem zaprzężonym w dwa rosłe kozły, które Thor nazywał trzaskaczem i zgrzytaczem. Bogowie oczekiwali noclegu i wieczerzy, a byli wielcy i potężni. Dalej możemy dowiedzieć się, iż kozły Thora mogły zostać zabite i wskrzeszone ponownie. Thor sapnął w odpowiedzi i potem dobył noża i zabił oba swoje kozły. Oskurował je i szybko włożył do wielkiego kotła. Skóry kozłów rzucił na ziemię i jedząc ciskał na jedną z nich kości.
Thor polecił, by pozostali uczestnicy posiłku nie łamali kości i nie naruszali w żaden sposób ich struktury. Tak się jednak stało. O konsekwencjach tego czynu możemy przeczytać dalej, iż rankiem Thor przykrył kości skórami, potem chwycił swój młot Mjolnir i uniósł wysoko. Trzaskaczu, bądź cały, rzekł. Błysnęło i kozioł przeciągnął się, zameczał, a potem zaczął skubać trawę. Thor rzekł, zgrzytaczu, bądź cały, i zgrzytacz uczynił to samo. Wówczas jednak zachwiał się i kuśtykając niezgrabnie podszedł do trzaskacza. Beczał piskliwie, jakby cierpiał. Zgrzytacz ma złamaną tylnią nogę, zauważył Thor. Nie muszę chyba dodawać, że to właśnie Loki zachęcił jednego z gospodarzy do złamania kości kozła Thora i zjedzenia z niej szpiku. No i Thor chciał im gospodarstwo zniszczyć generalnie za to też. Nie wyłączajcie jeszcze tego materiału, proszę. Przede wszystkim chciałem podziękować wam za poświęcony czas, no i też powiedzieć, że jeżeli ten film przypadł wam do gustu i reflektowalibyście w przyszłości podobne materiały, to ten film możecie stosownie ocenić. A jeżeli znacie jakieś ciekawostki z Valheim, o których mógłbym nagrać następny film, to możecie podzielić się z nimi w komentarzu. Trzymajcie się zatem i miłego dnia wam życzę. Na razie.